Boże. Kurwa, siku się chce! Ja pierdolę! Ja, ja w szafie jestem, ja ze dwu, ja muszę iść szczać, bo kurwa nie wyrabiam, ja w szafie siedzę. Czekajcie. Ła. Ja pierdolę.
Jezu.
Stare, cześć, dzień dobry. Ja jestem Green, lubię kapustę, przepierdalam się, a kuzyna stara w pracy. Jest dzisiaj ze mną GreenLife.
Matko, witam, debilu.
Jest Kitty.
Siema.
Jest Lolo.
Siema.
I jest KuzyN. I nie mogę się w boki patrzeć, kurwa mać.
Ja też.
No ja też nie mogę.
Ja już
No i chuj.
Jest pułapkami.
mogę, bo silnik miałem blisko.
O ja hak.
Musicie escape wcisnąć i... <gasps> Co ja zrobiłem? Wyszłem z gry. O, widzisz?
No nie gadaj.
Teraz mi działa. Patrz, patrz, kto tam zapierdalał.
Dobra, escape nacisnąłem działa.
No, escape musicie wcisnąć.
Okej, nie ma haka.
Nie ma haka, jak tu sraka.
No shit, wysadziłem silnika, już mam go w połowie. Dobra, super. O ja pierdzielę, jakie szybkie spacje mamy znowu.
Cio, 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 bo on tutaj idzie gdzieś.
Ja w domku naprawiam.
No ekstra, no nie wierzę w te spacje, naprawdę.
Ej, gdzie jest tutaj silnik, bo słyszę, że w domku jest, taje.
Tu widzę ścianę.
Okej, kolejny zniszczony. O nie, jest gdzieś blisko mnie.
Tylko nie wysać jego.
No ja pier...
Nie wiem.
Ale z pułapkami.
To mówiłem już trzy razy.
No i...
A to nie jest Myers?
Nie.
Nie.
Ale mnie ten goni.
Wiecie, że jest mi głupio? A wiecie dlaczego?
Czemu? Hmm?
Bo powiedziałem, że się zesikacie, jak ja się przywitam, a to chuja cisza była.
<laughs>
No co on tak szybko, ej.
Ej, no dobra, albo killer ma ten perk, że jak jest blisko, to częściej spację wyskakuje, albo nie wiem, o co chodzi, bo cały czas mam spację prawie.
Eee!
No nie, dobra, ja nie, nie dam rady silnika zrobić, nie? Ja mam non-stop spację.
A weź teraz szukaj tutaj silników.
No ty jesteś daleko od nas.
Na ulicy jest dwa silniki.
No właśnie wiem, ale mam non-stop spację.
Gdzie on cię niesie, Kitty?
No i znowu mam spację, pozdro. Nie, no nie, nie, nie trafię żadnej.
Eee... No wigluj się!
O fuck, widzę go.
Chyba ma mocny uścisk skubany. Nie, nie zdążę, chuja.
Dobra, jakoś może uda nam się cię uwolnić.
No ja jestem koło niej, nie.
Ja też.
No widzę was, uwaga.
Dobra, ja wysadzę pewnie jeszcze zaraz silnik, albo zaraz naprawię, więc...
Uwaga! Okej, idzie tam. To chodź. Chodź szybko, chodź szybko. Ale pułapki nie rozstawia, debil. Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, zrobiłem silnik.
Nie wychilujesz. Tylko niech da nam chwilę.
Dobra, gdzie tu są silniki?
No nie gadaj, że on nas goni, no.
Goni, goni was.
No goni, debil, no.
Fuck, w pułapkę wpadłem.
Wow! Lolo. Jest ktoś blisko mnie?
Kurwa, nie lubię tej mapy, bo nie wiem, gdzie silniki są.
Ej, no jest ktoś blisko mnie?
Ja nie, ja szukam silników.
Nie mogę wiglować.
O!
Ja jestem...
Stój! Stój, Czesiu, stój! Stój!
No stoję.
On ma jakiegoś perka, nie mogę wiglować. Idę do piwnicy.
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj silnik.
Tu, healuj mnie.
O, Lolo powiesił.
A.
W piwnicy.
Dobra, ja robię silnik.
No.
Rozkłada pułapkę na schodach. Poszedł, poszedł na górę.
Ja tu mu rozjebię.
Kurwa, nie trafiam znowu w spację.
Dobra, ja pójdę może pomału po Lola.
O, wyszedł z domku, uważajcie.
Widzę. Chyba nie trafiłam. Idzie do mnie. Spadam stąd.
Nie, do mnie przyszedł, fuck.
O nie.
Poszedł gdzieś daleko.
Jezus, nie, odejdź, odejdź, kto tu jest?
Dobra, ja już mam spację.
Idźcie, pomóżcie dla Lola. Ja go odciągnę trochę może od was.
To on tam...
Dobra, to ja idę.
Nie, on nie poszedł za tobą. On do domku poszedł.
Aha, dobra, to pozdro.
A to nie.
Kamper jeden będzie pilnował teraz.
Kampi. Kampi.
Nie, jest za domkiem, podniósł pułapkę.
Tak. A, idę.
Kurwa. Dobra.
Ale już dwa silniki tylko macie.
A.
Jeden jest na dachu gdzieś. Tylko kurwa gdzie? Szukajcie na dachu silnika gdzieś.
Gdzieś się obok mnie kręcił. Dobra, mam silnik w domku jeszcze.
Kurwa, ja też szukam silnika, ale... O Jezus!
Ja hak zepsułam. A ty w pułapkę wszedłeś, o kuźwa.
Ja silnik wysadziłem, fuck. Uwolnisz się, KuzyN?
Nie wiem.
Bo ja bym potrzebował heala, jedynie Kitty jest wyhealowana, żeby kogoś ratować.
Próbuję, ale nie wiem.
No znowu, serio, w domku.
A gdzie ty jesteś? Ale którym domku? Ja nie wiem.
Nie, po, nie powiem ci, bo ja nie jestem w stanie silnika naprawić. Cały czas mam spację i cały czas on mi wybucha.
O kuźwa. Uwalniaj się, KuzyN. On już silnego.
Jestem.
Okej.
KuzyN, gdzieś obok mnie się złapałeś w tą pułapkę.
No goni mnie, debil. No spadaj ode mnie. Dziadu.
Mm, pozdro, znowu spacja. Nie, jest za dużo spacji, ja nie jestem w stanie silnika w ogóle robić.
Ty no co on tak szybko chodzi?
Ja mam spację, pokazuje mi się kreska, przeskakuje mi od razu, jestem poza.
O, KuzyN, jesteś pode mną. Chodź do tego domku.
No wiem, wiem, widzę właśnie.
Chodź.
Idę.
To ja cię healnę, ty healniesz mnie i będzie kita. Na górę, na górę dawaj.
O kuźwa.
Idzie tutaj.
Chodź tu, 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 chodź tu. Tam jest silnik, chodź tutaj.
Idzie tutaj.
Healuj.
Idzie tu!
Nie idzie tu. Fajnie.
Spierdalamy.
Łe! No, skąd?
Jest w domku, KuZyn, siedź w tej szafie.
Jest, jest.
Ja stąd spadam, tam masz silnik do naprawienia jak coś.
Goni ciebie?
Jebana pułapka, puść mnie.
Greenie goni cię?
Ta.
Dobra, czekaj, niech... Dobra. Gdzie tu jest ten silnik jebany? Gdzie tutaj jest ten silnik?
Biłem go.
Ja robię silnik.
Łe, jaki on jest szybki. Jest jeszcze jeden silnik w tym domku, gdzie ja leżę.
No zawsze.
Jest silnik na dole.
A ty tam jesteś.
Tam, gdzie mnie zabiera. Tak, to jest silnik na dole.
Czemu ja go słyszałam, jakby był za mną?
Jezus, nie trafiłem w spację.
Spoko, na razie mnie niesie. Rób tam ten silnik jak coś. Może mu zwigluję połowę. Mam... Nie, tu ma hak na ulicy. Fuck.
Powiedz mi, jak odejdzie od ciebie.
Eee, łazi w kółko, mnie się kręci, poszedł. Jest za mną, bierze pułapkę, wziął pułapkę i idzie z powrotem pewnie.
No naprawił.
Pełna stówę, idzie z pułapką do mnie. Tak.
Gdzie jest KuZyn ode mnie?
Ale nie, nie postawił z tyłu pułapki.
Ej, powiedz, gdzie jest KuZyn, a gdzie ja?
E, jak pójdziesz prosto, to jest w kolejnym domku.
Yy...
Postawił pułapkę za mną i poszedł w tamtą stronę? Nie. Czekaj.
Tym?
E, idzie kit tam, gdzie wpadłaś w pułapkę. Chyba nie, chyba w następnym jest.
Tak, tutaj, idź na górę.
Albo na górę, no, no, no.
Czy chodź, KuZyn...
Ja zrobiłem silnik.
E, chodź stąd, KuZyn, i się hilniemy.
Czekaj, czekaj.
No wychodź z tego domku.
On cały czas jest przy mnie i uważajcie, idzie w tamtą stronę. Poszedł tam, gdzie silnik robiliście.
Kuźwa, KuZyn, gdzie ty jesteś?
Jak KuZyn w szafie siedzi.
W szafie.
No ja nie mogę, no.
Gdzie ty jesteś? Kurwa, no nie wiem, gdzie ty nawet jesteś.
Spację mam.
Wyszłam z domu.
Tam killer poszedł do was w tamtą stronę, więc uważajcie.
No idę, gdzie ty jesteś, Kitty?
Wraca do mnie, wraca do mnie killer, więc się healujcie.
Wyjdź z domu.
Do, do muru, KuZyn, idź.
No jestem, wyjdę, wyszłem.
Z tyłu jesteś?
Jestem tam, gdzie jest a, policja, auto policji.
Yy,
Z tyłu, za
W
cofnij się, cofnij.
domek idź.
drugą stronę, do tyłu idź.
No, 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 idę.
Idź za domek.
E, poszedł killer za domkami, uważajcie.
I w lewo.
Dobra. Jestem za domkiem, Kitty.
Idź, idź w lewo.
Idzie killer do mnie, biegnie, więc e, healujcie się tam.
Chodź. Do tyłu, KuZyn.
W lewo, w lewo.
Tu. No gdzie do tyłu?
Jest, cały czas przy mnie się kręci.
Tutaj.
I uważajcie, bo w domku postawił pułapkę tam, gdzie
Tu.
Chodź, chodź tu.
silnik jest.
Dobra, hilnij mnie.
Dobra, raczej już po mnie.
Dobra, mamy jeden silnik do zrobienia.
Mm.
Chodź.
Teraz ty mnie.
Ła pierdole, kurwa mać.
No!
Jebana spacja. Dobra.
Okej, szukamy silnika teraz.
Macie w domku tam widziałaś, Kitty, gdzie ja wisiałem?
No.
No to tam jest w domku silnik.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Za moimi plecami, tak jak ja wisiałem, był w domku na dole, tylko dla jednej osoby to silnik.
Idzie tutaj, jest gdzieś. W pobliżu jest, widziałem go, tam w domku jest.
A szkoda, że wy go nie widzicie.
No. Też z drugiej strony to jest dobre, bo tak byś wchodził, jak ktoś by szybko ginął i mówił, gdzie chodzi killer, nie?
Dobra. Tutaj słyszę jakiś silnik.
Ale naprawiony.
Ale gotowy już.
Aha. Kurwa, jaki to domek teraz jest. Uważaj na pułapki tutaj, nie, Kitty?
Tam będzie, będzie pułapka, uważajcie. Gdzieś tu w trawie na stówę jest pułapka, bo stawiał za moimi plecami gdzieś.
Tutaj w tym domku jest silnik?
Tak. Tu w tym domku przy schodach, tylko uważajcie, bo jest tu gdzieś pułapka, bo on stawiał w tym domku pułapkę.
Dobra, patrzymy.
Prawo, Kitty. Bo to jest dla jednej osoby, jedna osoba da tylko robić ten silnik.
Dobra, robimy. O.
Ale myślałam, że gotowy silnik masz. Ja nie mogę.
Nie, no co ty, no. Gdzie ja nie zdążyłem go nawet naprawiać.
Oszukisto, idę szukać innego.
Jak dobrze pójdzie, no to... Tylko spacja.
Ale tu się do domu nie wejdzie.
Mamy tylko jeden do
Ale już się
Ale on ma dziwnie z taką
zrobienia, nie?
naprawiliście?
kitką.
Mhm.
Idzie tutaj gdzieś.
E, bije silnik, który naprawiałeś.
I chuj.
A w piwnicy rozwaliliście silnik?
Ty kurwo jebana!
A czekaj, tu jest piwnica w tym domku?
A nie wiem, ale wie- wiem, że jest silnik w piwnicy.
No patrz, jebnie mnie. Skurwysyn.
Piwnica.
No to tu będzie silnik.
No ja.
Nie ma?
I chuj.
O, jest.
Ale dobra, bo Kitty będzie miała escape zaraz też.
Może mu się zwigluje, jak tutaj nie ma haka, ale jest tu hak gdzieś, nie?
Nie ma, nie ma chyba tutaj haków już.
Jest tu hak gdzieś, na bank.
On cię do piwnicy targa chyba.
Fuck.
Tak, do piwnicy cię ciągnie.
Ale uda ci się.
Nie uda mi się.
Uda ci się, KuzyN, tak.
Wąchaj jaja, ty kurwo brzydka.
Ale weź klapę znajdź, nie? No kuźwa, no.
A, ty kurwo jebana.
Uważaj, bo tu jest hak, uciekaj stąd.
No i patrz, jebnie mnie skurwiel. No ty kurwo!
Pod hakiem.
I już tu hak jest na pewno, no.
Ten tu ma.
No i chuj.
Ja nawet nie wiem, gdzie klapy szukać, nie?
Ej, dobra.
No to naprawisz to do wyjścia.
Spróbuję się uwolnić, czy nie?
Poszedł ci szukać.
Nie wiem, możesz próbować, najwyżej jak zginiesz, to będzie mogła dziury szukać szybciej.
O, dobra. Wiesz co?
Nagrajmy to.
Aj, chciałem spacją, ale nie zdążyłem, żeby on się tutaj koło mnie kręcił. No dobra.
No już mam końcówkę tego. Ale i tak mi to nic nie da, bo on przecież... Wtedy tu No tak, ale weź je znajdź.
Znaczy masz dwa wyjścia, nie?
Jebaną klapę.
Po lewej miałeś.
Nie żyjemy.
O, jest klapa, jest chyba, nie?
Gdzie?
To jest w prawo od tyłu.
Spectate. Jest Kitty, oglądamy Kitty.
Gdzie?
Mi się wydawało, że widziałem.
Łe.
Tam przy ścianie bardziej było.
Nie. Nie, przy ścianie by jej nie było. A tym ona ma taki dziwny dźwięk, nie?
No i co tu masz?
Jakby była blisko.
Skrzynkę z narzędziami Kitty.
Y, ale pod ławką to jej nie sięgnę.
A, okej.
Łe. Przejdzie dół. E, słyszę!
Może być w tym... Do...
Patrz!
O, jest.
Jest! Nice!
Nie no, nie wierzę.
Ja pierdolę, jaki kozak, nie?
No mówiłam, że ją słychać.
Nie wierzę.
Mhm.
O kurwa, no to łapka w górę dla Kitty. Ugrała to.
To co, KuzyN, pewnie jeszcze jedna mapa, nie?
No nie wiem, no jeszcze jedną?
No ja mówię, no jak chcesz, to możemy grać jeszcze jedną.
No jak będzie wszystko, kurwa, jak ten killer nie ten, no to pewnie, że tak. Tylko żeby nie było tej mapy, bo nie lubię tej mapy, nie?
No.
Dobra, no.
Dobra. To ja już zapraszam i lecimy z kolejną mapą.
Dobra, no to teraz zrobimy krótkie cięcie i widzimy się na drugiej mapce.
Dobrze.
Halo, halo, witam po krótkim cięciu. Dołączył do nas Kofi, chce zajebać mi kompa.
Siema, siema.
Kurwa, dlaczego znowu się... O, teraz mogę się obracać. Jaki killer? Nie mogę się w boki patrzeć.
Idź do tyłu. O! Zepsułam silnik akurat.
Nie mogę się w boki patrzeć.
Do tyłu chodź.
No, chodzę do tyłu.
O, chodź.
E, znikający.
Znikające.
Tak.
Ty, i co teraz?
Jest gdzieś blisko nas. Ale nie wiem, którędy.
O Jezus, o Jezus! Kurwo myszko jebana!
Aha, tutaj jest, okej. Już wiem.
Jezus, koło mnie jest?
Jezus koło ciebie jest?
Nie wiem.
Uuu.
Jak Jezus jest, to mi pomoże.
Chyba się już odmienił cwen.
No ja...
Dwa.
O, teraz.
Mam już pół silnika.
Musicie wyjść na desktop i e, do gry z powrotem. Dobra, i co teraz? Tutaj jest silnik.
Alt F cztery podobno pomaga.
O ja pierdolę. Tu silnik zaczą... zacząty. To niezły zacząty silnik. Jezus, jak ty wystraszyłeś, kto to tu koło mnie biega?
Ja.
Jebany się na mnie patrzy, ja na dachu stoję.
Weź mu zajeb, Lolo.
Ale on...
No sikaj na niego.
<laughs> Ale...
Normalnie.
Ale fajnie. Gdzie on stoi, to naprawiajcie, bo się na mnie patrzy.
Weź się spytaj, czy jego grucha swędzi.
Chyba tak.
Ale zapytaj, no.
<laughs> Macha dobrze.
Eee.
Patrz, i zabił w dzwona.
Kliknął?
Tak, ale patrzy się na mnie cały czas.
No spojrzał się na mnie. Okej,
No nie, poszedł do domu. Naprawiajcie ich.
okay, to ja zepsuję haczyk.
No ja też naprawiłem silnik i właśnie haka mi psuje.
Dobra. Patrzy cały czas na mnie.
Idzie tu jebany skurwiel.
Ciągle go słyszę. A to ty, Boże.
Idzie, idzie, bo ja haka psułem i nie wyszło.
Gdzie on idzie?
Naprawiajcie. I jest tam koło domku mojego.
To jest na dachu.
Lolo.
Ja! On cały czas na mnie się patrzy. Poszedł za domek.
Przecież...
Jest za domkiem, ale cały czas go widzę.
Nie, idzie do mnie.
Nie, nie, on patrzy, jest tutaj, na ulicy. Przy mnie patrzy.
Aha.
Pa, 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 jebany Johnny Bravo, kurwa, noż, nóżki chude ma.
Dobra, poszedł do domku.
No, poszedł do domku, uważaj.
<laughs> Myślę, że zeskoczę, ja zostałem.
Łe!
Dobra, wyszedł.
Idzie do nas.
Dobra, olał mnie.
O Jezu, jebany.
A ty tutaj za krzakiem.
Jebany niewidzialny się zrobił. Ja nie wiem tutaj, gdzie są silniki.
Co ma? Okej.
Gdzie tu są?
Odsuń się. Pa, pa.
Łe!
Ja pierdolę.
Spierdalam stąd, kurwa mać!
<laughs> Ja przez okno wyskoczyłam.
Bigania mnie skurwiel jebany! Jak on chyba mnie już nie goni.
Tu do domu wejdę.
Nie.
Kurwa, muszę do ubikacji iść. Ja pierdolę.
Trzymaj.
Ty, to nie jest śmieszne, ja pierdolę, ale mi... Jak mi zaraz chyba kurwa pęknie coś, ja pierdolę.
Nie wierzę.
Yeah.
Szukaj silnika, naprawiaj.
Nie mogę kurwa, bo szczać mi się chce.
No to sikaj w majtki.
Po- Poszedł na lewo ode mnie.
To popuszczaj i wcieraj.
<laughs> Siema, siema. O jebany ptak ode mnie spierdolił.
<laughs> No to teraz się nie wysikasz.
Widział, że jak...
No.
Widział, że jakiś kurwa z debil do niego przyszedł i...
Coffee, puść nam jakiś szum oceanu albo coś.
O, do mnie przyszedł.
Kto tutaj jest?
Ja pewnie. Nie.
Jak ja spierdalam do szafy.
Ja przez okno skaczę cicho.
Cio, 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 on tu idzie.
No ja przez okno skoczyłam. Tak sobie na chama.
Łe, jaki lag.
O Jezus. Boże. Kurwa, siku się chce! Ja pierdolę! Ja, ja w szafie jestem, ja ze dwu, ja muszę iść szczać, bo kurwa nie wyrabiam, ja w szafie siedzę. Czekajcie. Ła. Ja pierdolę.
Jest odcinek.
<laughs> No nie wierzę. <laughs> KuzyN ma tytuł odcinka, zeszczałem się na odcinku.
<laughs> O kurwa. Jakiego za chwilę będzie widać tam.
<laughs> O, ale on mnie musi nie lubić. Ile w sensie?
Tak?
Bo cały czas stoi przy mnie.
Ja z nim zrobiłem kółko wokół mapy i mnie zostawił.
Ała, ała, ale zajebałem, ała, ała, jestem.
No spoko, jest przy mnie. Ale wychodź.
Ała, kurwa! Zajebałem se, kurwa mać.
Ja.
O, dobra. Ja wychodzę z szafy, bo śmierdzi tutaj.
Trupem.
No kurwa, dalej tu jest?
A myślałam, że dalej chce się sikać.
<laughs> Tak, kurwa. Słyszeliście? Wysikałem się, a Kitty kurwa myślała, że ja dwa razy idę szczać. Myśli, że mam... No, bym zaraz powiedział. No patrz, znowu wychodzę, kurwa, jest... Gdzie?
Jak on Lolo gania.
Aha, dobra, to ja wychodzę. W takim bądź razie.
Ej, co jest? Czemu mi się nie pojawiła w ogóle ten, ile mam silnika naprawione?
Jak ja wyskoczyłem z okna, kurwa.
A nie widzę ile... O, teraz dopiero coś jakiegoś buga miałem, nie widziałem ile silnika naprawiłem.
O Jezus. Na chuj się przypierdalacie, ptaki.
Dobra, kończę silnik.
Ja też.
O Jezu, ktoś do...
Chuj.
do...
No tak, skończyłeś silnik.
Sekundy mi brakło, no.
Gdzie ty jesteś? A tam.
Idźcie, idźcie, uratujcie Lola, ja ten, ja skończę tu silnik, połowa mi została ledwo.
Czekaj, ja jestem tutaj. Lolo, gdzie on cię niesie?
Do piwnicy.
Jebany karakan, brzydki, pierdolony, obszczany.
Ty, gdzie ty miałeś ten silnik, Lolo?
Tu, Kitty, chodź do mnie.
No tutaj, gdzie jestem, no powieszony.
Ja kończę tutaj, wejdź do tego domku. W lewo, w lewo od razu wejście.
Ja jestem koło Lolo, ludzie, spokojnie.
Idzie na górę.
Dobra.
O, nie tędy.
No mówiłem, na dole jak weszłeś, to miałeś drzwi po lewej, było od razu do nich podejść.
Papa, jaki karakan, papa, papa, papa.
Ty, no.
Ej, musi ktoś go odciągnąć. <gasps> O kurwa, uratuję jeszcze Lolo.
No ja nie wiem, gdzie to było.
Tam, gdzie jest.
A tu!
Czekaj, Lolo, niech on odejdzie. I ja cię uratuję.
Gdzie było wejście?
To patrz, dalej tu
Otworzę.
Po jednej stronie, po drugiej stronie mapy.
jest gdzieś. Lolo jest tam gdzieś?
Nie, raczej chyba jest, bo słyszę, ale na dole go nie ma.
O, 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 o. Dzwo...
Otwieram wyjście.
Na schodach, na schodach.
Dzwona ma.
Dobra, ja mam spację już.
Nie, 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 czekaj. Trzymaj spację, ja jestem tutaj.
Pali w dzwona.
Zawieszony w gruchach.
Dobra, um.
Dobra, otworzyłem.
O jebany, przecież on tam stoi, kurwa, Lolo.
Poszedł na górę.
Widziałem go.
Kurwa, Lolo jest tam dalej?
Tak.
Jest, jest, stoi przy wejściu.
Dobra. Ja spierdalam. Sorry, Lolo.
Dobra, uciekajcie, ja go tam nie wiem.
Yy, gdzie jest wyjście?
Na lewo jak wyjdziesz z domku, gdzie Lolo był, to w lewo wystarczy pobiegniesz.
Spierdalajcie, nie dzwońcie mi! Kurwa!
<clears throat> Dobra, powiedzcie, czy mam uciekać, czy czekać na coś.
Czekaj, czekaj, ja idę, już idę.
No ja mam wyjście.
No ja mam jedno otwarte.
O kurwa, Lolo nie żyje.
No jest KuzyN, chodź.
Ej, cześć.
To uciekamy.
Nie czekaj, przyjdzie tutaj chuj czy nie?
Nie, u mnie był.
Aha, dobra. Co ty robisz, Kitty?
To czekamy.
Co ty robisz?
Naciśnij jeden i dwa.
Łe! Patrz, twoja stara! Zapierdala!
<laughs>
Chodź tu, kurwa.
Ty, ja więcej punktów od...
Patrz teraz, papa.
Nie, a nie, bo on leży.
Twoja stara zapierdala, przypierdala i lubi kapustę. Dobra, chodź, idziemy.
<laughs>
Okej.
Spierdalamy, kurwa. No to porobiliśmy jego, tylko kurwa szkoda, że Lolo umarł. A jebany jak kampił tam, nie?
Mhm.
No, sobie czas już stop.
Dobra, rate match. Damy sobie y, pięć tam. No, leave. Cóż, to by było na tyle, mordeczki. Ja dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, łapka w górę. Serdecznie zapraszam do Kitty na kanał.
I wysikajcie się po odcinku.
Ale nie przerywaj, kurwa, dorosłym, dobra?
<laughs> Dobra, zapraszam do Kitty na kanał, ponieważ e, wydała pierwszy filmik, bardzo za... No ja pierdolę. I...
Bardzo ja pierdolę.
<laughs> Zapraszam do łapkowania, subskrybowania, będziecie mieli wszystkich e, w opisie. E, No i co, no i dziękuję e, za nagrywanie. Chuj, nie odezwali się, mają mnie w dupie.
No, dzięki, dzięki, trzymaj się, KuzyN.
Nie ma za co, nie ma za co.
I pozdrawiam bardzo serdecznie.
Elo, do następnego.